Już zaczynam rozwiązywać, tylko najpierw chciałem podziękować wspieraczom, a wszystkim chciałem oznajmić, że część hajsu ze wsparcia przeznaczam na naukę o klimacie. Wspieram ich po pierwsze dlatego, że wydaje mi się, że w świecie dezinformacji strona prowadzona przez naukowców jest wartościowa, a po drugie dlatego, że co jakiś czas organizują spotkania z naukowcami na Zoomie. Dzisiaj na przykład będzie można pogadać z Marcinem Popkiewiczem. Mam trzy jego książki, każda jest do na fest. Jaram się. Jeśli możecie, to bądźcie też. Będziemy robić jakieś śmieszne rzeczy, na przykład pokazywać sobie d do kamerek. Albo coś. A teraz do zadania. To będzie wektor prędkości samolotu. To będzie wektor prędkości drona. Po tej szybkości można się domyślić, że to jest jakiś szachet z napędem odrzutowym, bo taki ze śmigiełkami raczej by nie leciał tak szybko. Trzeba je sobie oznaczyć, tak jak kazali. V jeden to będzie V dwa. W treści nie jest napisane, względem czego są to szybkości, więc domyślnie względem Ziemi. Z kolei ta szybkość, szybkość pocisku jest podana nie względem Ziemi, tylko względem samolotu. Jeśli interesowałaby mnie szybkość pocisków względem Ziemi, a interesowałaby mnie, to będę musiał do tej szybkości dodać szybkość samolotu. Szybkość pocisków względem Ziemi będzie zadana takim wzorem. P jak pocisk. Szybkość samolotu i dodaję do tego szybkość, którą uzyskały względem samolotu. To będzie tysiąc metrów na sekundę. Jeśli to sprawia problem, to wyobraźcie sobie taką sytuację, że stoicie na dachu autobusu, autobus jedzie w prawo i rzucam kamień też w prawo, nadając mu szybkość jakąś inną. Powiedzmy tutaj jest dziesięć albo nie, dwadzieścia metrów na sekundę. Kamorowi nadałem, nie wiem, sześć metrów na sekundę. Względem mnie, ale też względem autobusu, bo poruszam się razem z autobusem. No więc względem Ziemi ten kamor będzie miał dwadzieścia sześć metrów na sekundę. W tym zadaniu zamiast kamorów mamy pociski, ale wszystko inne jest to samo. No i zgubiłem tu jedno zero. Damn it. Dobra, znam szybkość pocisków względem Ziemi, ale to nie jest szybkość, z jaką uderzą w drona, bo dron się porusza. To, co tu pytają, to szybkość pocisków względem drona. I teraz, ponieważ one jadą w tą samą stronę, to szybkość pocisków względem drona, którą oznaczę, tam jeszcze jakoś inaczej by trzeba oznaczyć. Nie wiem jak. Skoro względem myśliwca to było V trzy, to może zrobię V trzy prim. I to będzie tysiąc, albo może na symbolach V jeden dodać V trzy, odjąć V dwa, czyli osiemset osiemdziesiąt? Od tysiąca odejmę sto dwadzieścia, tak.
Jeśli ktoś z tym ma problem, to wyobraź sobie sytuację, że jedzie samochód szybkością jakąś tam i robi z garaż innemu samochodowi, bo ten jechał wolniej, więc w końcu się zderzą. No jeśli na przykład ten ma dziesięć metrów na sekundę, a ten ma dwadzieścia, no to pytanie, zderzenie z jaką szybkością zarejestruje ten i kierowca tego samochodu uzna, że został e, za, zagarażowany, zderzony z szybkością dziesięć metrów na sekundę, bo to jest ich szybkość względna. Także no, tak to się robi. To wydaje się proste, ale zadałem to jako zadanie domowe dzieciom na kursach i powykładały się biedne one. To dlatego, że pojęcie względności ruchów nie jest aż tak proste. Dlatego robię na kursach dużo względności ruchu i dużo ruchu złożonego, chociaż to podobne rzeczy. Może jak już tak gadam, to pokażę wam najlepszy rysunek pomocniczy dziecka, żeby wam zrekompensować to, że sam nie narysowałem niczego. To jest najlepszy rysunek pomocniczy. Co prawda dron taki nierealistyczny, bo to wygląda, jakby ten ze śmigiełkami to był, a te tak szybko nie latają, ale myśliwiec wygląda dobrze. Na koniec jeszcze oddam głos autorce mojej ulubionej książki, książki o wódzie, Aleksandrze Kardaś z U W. Ona powie wam coś więcej o nauce o klimacie.
Są takie chwile w życiu ucznia, że trzeba błysnąć referacikiem na chemii, fizyce, biologii czy geografii. Wtedy przydaje się strona nauka o klimacie kropka p l. Możesz pomóc nam w działaniu, wrzucając nam parę złotych darowizny, bezpośrednio albo przez Patronite. Możesz też pomóc nam w uzupełnianiu haseł na Wikipedii, żeby wszystkim ułatwić ciągnięcie wiedzy o globalnym ociepleniu. To mówiłam ja, Aleksandra.